Siema Oborniki Śląskie, z tej strony Laura Przyjechałyśmy dzisiaj do Wrocławia, do Słodkiego Czary-Mary, ponieważ tegoroczny finał, dwudziesty dziewiąty finał, jest właśnie pod znakiem lizaka.
i Wiktoria.
Za chwilę przedstawimy Wam proces tworzenia tych słodyczy. Dzięki uprzejmości pani Anety poznamy tajniki tworzenia tych pysznych, najpyszniejszych na świecie lizaków.
Zapraszam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oh, honey, honey, you are my candy girl, and you got me wanting you. Ooh, honey, oh, sugar, sugar, you are my candy girl.
Pomysł na biznes tak naprawdę wziął się od jednego lizaka. Siostra, bo razem z siostrą prowadzimy ten nasz słodki interes, dostała takiego lizaka w prezencie. Okazało się, że jest to ręcznie robiony wyrób. Pomyślałyśmy, że we Wrocławiu jeszcze czegoś takiego nie ma. Było to dziesięć lat temu, bo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku będziemy za chwilę miały dziesięciolecie naszej działalności. Więc dziesięć lat temu było to coś nowego, coś świeżego i pomyślałyśmy, że potrzebna jest decyzja tu i teraz i robimy ten nasz biznes, inwestujemy, poświęcamy nasz czas i, i chciałybyśmy, żeby, żeby coś takiego we Wrocławiu było. Dlatego te lizaki wzięły się tak naprawdę od, od lizaka. Zanim zaczniemy produkcję naszych słodyczy, to przede wszystkim musimy przypilnować naszego karmelu. Czekamy, aż na termometrze osiągnie temperaturę stu pięćdziesięciu stopni. Wtedy przenosimy go na nasz zimny stół, na którym czekają już kolejne bardzo ważne składniki potrzebne do produkcji. I po kolei jest to aromat, barwniki, kwasek cytrynowy, jeśli taka produkcja kwasku cytrynowego potrzebuje. Do gorącego karmelu, do garnka wlewamy aromat. Wszystko dokładnie mieszamy, potem wylewamy wszystko na nasz zimny stół i dodajemy kolejne składniki, czyli barwniki. Dzisiejsza nasza produkcja była o smaku malinowym, więc barwnik czerwono-różowy.
Wszystko dokładnie mieszamy, dodajemy jeszcze kwasek cytrynowy, żeby troszkę przełamać tą słodycz lizaków, żeby były też troszkę kwaśne. Wszystko dokładnie mieszamy. Przenosimy potem taki gotowy już karmel w kawałkach albo w całości na kolejny ciepły stół, gdzie zaczynamy już tak naprawdę produkcję, albo układamy wzorki w cukierkach, albo przygotowujemy kolorowe paski na nasze lizaki.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does his shaky rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly.
Jeśli chodzi o skalę roczną, nie jestem w stanie powiedzieć, ile tego produkujemy. Tak naprawdę dziennie też nie wiadomo, ile tego produkujemy, bo nie wiemy, co mamy produkować. Robimy to, co naprawdę, czego naprawdę tak brakuje na półkach. Jesteśmy manufakturą, więc nie mamy żadnego wielkiego magazynu. Te słodycze schodzą na bieżąco i, i widzimy, że pomysł się podoba i słodycze smakują, więc różnie. W czasie jednego dnia możemy zrobić sześć produkcji po sześć kilo, albo zrobić dwie produkcje pięciokilogramowe, bo robimy to tak naprawdę, czego potrzebujemy lub to, na co mamy zamówienie. Więc jeśli chodzi o w skali roku, bardzo trudno. Także mówię, no, manufakturowe ilości.
Shawty, you're my candy girl, the kind with the swirls. Oh, so good, baby, out of this world. Look so sweet, fell in love with your curves. Every time you speak, conversation like sir. S U G A R, you ain't her. Oh, honey, honey, put money on that bird. Let's keep it in a circle, you everything I deserve. Baby, want your sugar, I'm ready to get served. Sugar, oh, honey, honey, you are my candy girl, and you got me wanting you. Ooh, honey, oh, sugar, sugar, you are my candy girl, and you got me wanting you. Ooh. I saw this girl, I wanna know her name. She got this body, it's driving me insane. 'Cause I need a candy girl, and kisses rock my world. My ex brown eyes, and your body look fancy, girl. Sugar, Oh, honey, honey, you are my candy girl, and you got me wanting you. Tell mama, won't you do me that favor? I really wanna taste you. thirty-six, twenty-four, thirty-six flavors. Been around the globe and a lady don't need ya. Always on my mind, sure to be my lifesaver. Sweet little thing, body insane. She working that thing, brown sugar be the name. Candy girl can get rid of my pain. I think about you all the time, shawty, you should be my dame. Sugar, oh, honey, honey, you are my candy girl, and you got me wanting you. Honey, ah, sugar, sugar, you are my candy girl, and you got me wanting you. Oh, oh, honey, honey, you are my candy girl, and you got me wanting you. Ooh, honey, ah, sugar, sugar, you are my candy girl, and you got me wanting you. Ooh.
Dla większości naszych klientów, i tych małych, i tych dużych, lizak to jakiś taki symbol dzieciństwa i chyba takiego miłego, słodkiego wspomnienia.
Cukierki, cukierki, szeleszczą im papierki. Cukierki, cukierki, cukierków.
Jak Państwa firma działa w trakcie pandemii COVID dziewiętnaście?
Powiem tak, no ta cała sytuacja, która dotknęła nie tylko nas, ale, ale w, no wszystkich w mniejszym lub większym stopniu, dała nam się trochę we znaki. My staramy się produkować te nasze słodycze. Jesteśmy sklepem no, z, z artykułami spożywczymi, chociaż tak naprawdę do tej pory główną naszą działalnością były pokazy, warsztaty dla szkół, dla przedszkoli, <clears throat> dla grup zorganizowanych, dla, dla turystów, którzy gdzieś tu nasz Wrocław i rynek odwiedzali, więc walczymy, staramy się przetrwać i, i działać dalej.
My milkshake brings all the boys to the yard and they're like, it's better than yours. Damn right, it's better than yours. I can teach you, but I have to charge. My milkshake brings all the boys to the yard and they're like, it's better than yours. Damn right, it's better than yours. I can teach you, but I have to charge. I know you want it, the thing that makes me oh.
What the guys go crazy for. They lose their minds the way I whine. I think it's time. Warm it up. The boys are
Czy wiedzą Panie, ile radości dają Państwa wyroby ludziom?
Nieskromnie powiem, że wiemy, bo przychodzą do nas stali klienci, kupują te same słodycze, słodycze kupują w, jako prezenty dla najbliższych, którym chcą poprawić humor i sprawić wielką przyjemność. Więc, więc wiemy, bardzo się z tego cieszymy i, i chcemy robić to dalej.
I see it on it. You want me to teach thee oh, techniques that freaks these boys. It can't be bought, just no thieves get caught. Watch if you're smart. Warm it up. The boys are waiting. Warm it up. The boys are waiting.
Wspieramy WOŚP, bo WOŚP jest z nami od samego początku. Chcemy tutaj pomagać i mniejszym, i większym, i starszym, i młodszym. Bardzo ta akcja nam się podoba i chcemy z nią być.
I know you want it. The thing that makes me oh, what the guys go crazy for. Mm, they lose their minds the way I whine. I think it's time. Warm it up. The boys are waiting. Warm it up. The boys are waiting. My milkshake brings all the boys to the yard and they're like, it's better than yours. Damn right, it's better than yours. I can teach you, but I have to charge. My milkshake brings all the boys to the yard and they're like, it's better than yours. Damn right, it's better than yours. I can teach you, but I have to charge.